Siemanko kochani, w dzisiejszym filmie przetestujemy sobie loda Dżęziary. Czy jak... <laughs> Okej, ja wiem, że on dawno wyszedł, okej. Proszę, nie hejtujcie mnie, ale ja... No nie, po prostu... Nie, kurde, jestem, że ja będę to miała. Czy jakby slay, ja totalnie nie oglądam Gen Z. Ale warto lodzika spróbować, no jakby... To wygląda po okładce, to wygląda mega fajnie, więc warto spróbować. Shine bright like a diamond. No kurde. Ej, mocne to jest. <laughs> Czekaj. O dobra. Ogólnie jestem dobra w otwieraniu opakowań, proszę mnie nie hejtować. Nie, już myślałam, że ze swojej strony otworzymy. Okej, w sklepie wziąłam chyba najgorszego, jaki mógł wyglądać. Slay. Ej, do? <laughs> Czy ogólnie on się chyba stopił. Kurde, szkoda, bo mogłam wziąć jeszcze innego. No, jak w sumie, jak już mi smakuje to, to jest dobra taka śmietanka. W sumie to zobaczmy sobie skład, nie? Jakby slay. Lody o smaku śmietankowym z szerbetem z truskawkowym, trzydzieści procent polewą o smaku gumy balonowej z cukrem strzelającym. Mmm. Mmm. Mega dobre. Nie wiem, co zrobię, bo ja kolekcjonuję kartony po donatach. I zamiast mm, tej podkładki po donacie przykleję to dżinsiary, nie? I tak szczerze, to to ma takie opakowanie, a to ma takie opakowanie. Ogólna ocenka dziewięć na dziesięć. I dajcie znaka, co by jeszcze przetestować. Bye!